To ja, a to mój przeciwnik, który nie ma pojęcia, że jestem na Sky. To był dopiero pierwszy Skybase, a następnym Skybase'em będzie Skybase w trybie O G. Dobra, lecę na rozdroża rupieci, bo tutaj jest dużo metalu, który mi się na pewno przyda. E, tutaj jest oczywiście O G, czyli mamy po każdego materiału dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie jakieś pięćset żałosne. Co pozmieniali. Epickie gry, epickie gry nie wiem co robią. Psują tą grę po prostu. Psują. Ty, Hatsune Miku. Roto to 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 to. Dobra. Ostrzał Hatsune Miku był. A, już wylądowała. O, shit. Ty. Ktoś chce mnie strzelać, niedobrze. Uciekam. Ty. Ty, jak ja mam movement, ty bracie, yo. Biją się, dobra. Lecę na trzeciego. Roto to to to. O ty, to aktorzy chyba jacyś. Yo. Rototo. Mieli, o, ale mieli te. No to ja już chyba mam ma Max Matsa zaraz. Tylko mi tu ktoś lata tym. Helikopterem, dobra, wezmę, wypiję soki siorby. Soki siorby i zaraz, co? Zaraz zacznę się robić tego. Skybasę. Kurde. Dobra, leży. To ja teraz muszę tylko na Skybase'a lecieć. Jeszcze on miał leczenie. Znaką, yo. Czego taki golden scar. Dobra, wezmę to, bo te baloniki to lepiej z nimi nie, nie grać. Dobra. Kurde. No dobra. Trzeba robić Skybase'a, trudno. Chyba tak zrobię go. Nie będę się kręcił do góry. Tylko tak o. Nie wiem, ile strefa bije. I nie wiem, czy on mnie widzi. No dobra, muszę le- lecieć. Jak chcę zrobić Skybase. Ale że on tego Skybase'a nie widzi, to on chyba ślepy jest, no. No nie wiem. On udaje? Widział mnie? Nie, on chyba już się niecierpliwi. Yo! Trafiłem to! Yo! Pierwszy raz! No i wygrana. A teraz będę robił Skybase'a na trybie rankingowym. Ląduję tutaj, bo tutaj jest w miarę dużo e, metalu potrzebnego nam. O, i od razu mamy jetpack, więc jest git pod to. O, no i sok siorb. Pompeczka, no i co? No i już, już dobry start. Ktoś tu się strzela. Ale dobra, zaraz sobie zlutujemy, zbieramy itemy i tyle. Tam nie interesuje nas bitka. Dobra, strefa idzie, ja myślę, że tutaj po prostu zacznę teraz się budować. Jest top dziesięć. Ja po prostu razem z tym, ze strefą, będę tutaj piął się do góry. Dobra.
I po prostu teraz, gdzie ta strefa jest? Kurde. Nie dojdę do niej. Nie ma chyba szans. Nie wiem czy... Bo ile, gdzie ona jest? czterysta. No na styk bym mógł dojść niby. Bo chwila. O shit, no. Teraz to dopiero zrobiłem. Ale dobra, może to i nawet lepiej, bo tak to już po prostu zrobię go gdzieś na obrzeżu. Bo tu się strzelają, a ja się wbijam na trzeciego. Dobra, nie, ja uciekam. Aha, tylko strefa jeszcze idzie. Tu gościu na mnie. Shit. Następnie będę robił Skybase'a na trybie reaktywacja. Dobra, jestem gdzieś na obrzeżach mapy, bo za bardzo nie chcę się tutaj z nikim zadawać na razie. Ło! O, no na obrzeżach to siak są ludzie. Jak widać, dobra. Miał jakieś materiały? No miał coś, dobra, nieźle. Ła! Ty. Coś mnie laguje znowu. Niedobrze bardzo, dobra, ale on chyba mnie... A dobra, już z dwóch stron nie biją, ale ja se rzucę launchpada i se ucieknę. Kulturalnie. No, nawet wysłowić się nie umiem, dobra. O, tu powinno być dużo metalu. W sumie mam siak najwięcej, ale na, zawsze można nazbierać więcej, tak? Jakiś typek. Nara dostał dużo. Wezmę sobie jeszcze te jagódki i lecę na niego. Ba. Aha, nawet nie, nie trafiłem w tą poduszkę, dobra. Leży. Nie wiem, czy z tego wału wodnego nie zacząć budowy. Bo, znaczy, no strefa jeszcze jest spora tutaj, to jeszcze bym nie zaczynał się budować. Tutaj są dwa T. E, zrzuty zaopatrzenia, więc chętnie bym sobie je wziął. Ła. Dobra. Nie, nie wiem w sumie, czy z nich są itemy jakieś, czy nie ma. Znaczy, materiały. No są, ale nie do tego, co ja potrzebuję. Eee, ale to sobie mogę wziąć na przykład. Fajnie. A tu coś było ciekawego? Nie chyba. Dobra. I to już jest lepiej z tą strefą naszą. Bo... O. Ty tutaj teraz to non stop wypadają typy. Ale na mnie nie lecą, to dobrze. No jakbym tutaj gdzieś zaczął i przeszedł tam, to by fajnie było. I chyba zacznę już to budować powoli. Dobra, strefa idzie. E, nie wiem ile bije. To mam apteczkę tylko jedną. Najwyżej będziemy teraz... O, ja bym już szedł... Kurde. Jak to... Z... O. Nie.
O, dobra, tak to zrobić, o. I teraz po prostu iść do góry. Razem ze strefą. Dobra, jest tu ktoś? Nie, niech oni się powybijają. Jeszcze jest, jest dwójka oprócz mnie. Znaczy, no tak, dobrze powiedziałem jednak. Ła, no i G, chyba. Tak? No. Zdążę? Zdążyłem, dobra. W ostatnich sekundach. Ale jest git. Co prawda apteczkę zużyłem niestety. Dobra. Jest dwa, jest jeden na jeden. On jest tu na dole. Mam high ground. Wypi- weźmę to sobie. I dobra, gdzie on jest? O. Dobra, dostał dużo. Fuck. A ja spadłem. Nie. No kurde. On się wyleczy. A dostał chyba stówę, nie widziałem dokładnie. Ale chyba stówę dostał z mojej pompy. O kurde. Yo! Nie wiem, co się stało, ale wygrałem. Dobra, ja tam... Ja nie wiem, co się stało. Ale co, no dla mnie to, dla mnie to nie problem. Dla mnie to nawet i lepiej, jak to mówię, no. I kolejna wygrana, a ostatni Skybase będę budował na trybie duo wraz z Mini Kiwi.
Widzowie, ja jestem Mini Kiwi. Z Ksemixem będziemy robili ostatni Skybase ja w trybie duo. I jestem już w połowie.
Czekaj, bo kilofuje cię ktoś.
Nie, nikt mi nie strzela do mnie. Jestem wolnym człowiekiem. Nie chcę zostać skancelowana.
Midas. Dobra. E, mi się daje, że już powinniśmy zacząć robić. Dobra, teraz tu czekamy i...
Włożone coś.
No, i nas nie skolapsuj.
A jak zrobię, to co?
Nie. Weź się wystraszyłem aż. Dobra, uwaga, jak strefa? No dobra w zasadzie. Jak, co powiesz o naszej strefie wylosowanej?
Uważam, że fajny jest ten diament, który mi macha. On nam kibicuje. Jak go nazwiemy?
Ej no? Eee,
Nazwę go Kirk.
myślisz, że Kirk wierzy w nas?
Tak. Przyjmie on nas, przyjmie strzały. Zostało osiem graczy, ale żeby wiedzieć, czy uda nam się wygrać, musicie zostać do końca.
I zasubskrybować ten kanał i zostawić łapeczkę w górę oczywiście.
Aby pojawiło się więcej takiego wspaniałego kontentu. Nie pojawi się.
Co się stało?
O fuck.
A, skolapsowali nas!
A, okej.
A ja spadłem w ogóle. Ale to ja nawet nie słyszałem strzałów.
Ja też nie.
O, a ja wylądowałem jeszcze na typach.
No to wiesz co, u samego... Wiesz co, nie, bo możliwe, że oni wjechali tym, o, motorkiem. W sensie...
Ale nie, no nie mogli.
Autem.
Ej, czy ja cię mogę jeszcze uratować?
No nic, moi drodzy. Zajmiemy czwarte miejsce. To jest i tak dobrze.
Co ty gadasz? Jak ja to jeszcze wygrywam?
Jakim cudem ty żyjesz?
No ja miałem jetpacka, mówiłem. Co się stało z swoją kartą? Czemu na...
No masz ją w ekwipunku.
A, u mnie w mapie ona jest gdzieś nie wiem gdzie, ale dobra. Eee, trudno. Czekaj, czekaj, czekaj. U, oj, oj. Daj to. Mi. Dobra. Ło! Ty, jak się skapił na mnie! Kamper. Dobra, buduję domek. Nasz nowy dom. Dobra, zaraz ucieknę, zaraz im ucieknę, spokojnie. Piąte miejsce, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie podoba mi się to. Dobra, ja po pompę polecę. O kurde, tu tą... Aha, bo mi pokazuje, że... Dobra. Bo to jest ten... Bu, ten, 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 ten lat ja jeżdżą, dlatego. Ty, ale gdyby mi się u-, tą, tą furgonetkę uda-, o nie, dobra, myślałem, że to gracz. Jakby mi się tą furgonetkę udało zdobyć jakoś, to bym miał, mógł uleczyć cię.
Mhm. Nie wydaje mi się, że jest to warte. Lepiej, abyś już po prostu zagrał.
Ale...
Graj dwa na jednego i kończymy.
Dobra. Czekaj, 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 jest... Ej, ale to myślisz, że to jest... Że to jest team jeden? Cały?
No tak, oczywiście.
Kurde.
A jak nie, to chyba nawet i lepiej.
No tak, ale oni się nie wybijają, to jest team jak nic. Najlepsze by było znaleźć jednego z nich i potem drugiego.
A tam w swoim pokoju go nie było przypadkiem? Mam wrażenie, że...
No nie wiem, on gdzieś poszedł. Dobra, jolo. No dobra. To go dosięga w ogóle? Dosięga, ale ja mam laga. Ja nie wiem, co się dzieje, zginąłem?
Tak.
A, to ja miałem laga i ni-, nic mi nie pokazało. O, dobra. Ale co, no drugie miejsce to łatwo. No.
Dziękuję bardzo za grę i pamiętajcie jeszcze raz o lajku, subskrypcji na kanale Ksemixa po więcej wartościowych treści.